Osiedle marzenie. Cisza, spokój, raz na jakiś czas ktoś wyjdzie śmieci wyrzucić i jak mu się ręka z klamki wyśliźnie, to trzaśnie drzwiami i tyle. Jedziemy, słuchajcie, do Halfords. Kupić wszystkie graty do czyszczenia kijanki. Nie wiem, który jest Halfords otwarte, zaraz sobie sprawdzę, zanim pojadę, żeby później nie czekać. No, kończy się twój żywot. Teraz palisz. Prawie zapomniałem, a teściowa mi krokiecików nasmażyła do pracy. O, taki to pożyje. Strasznie dziwnie chodzi ten nadmuch, jakbym rakietę w aucie odpalał. Problem, problem z tą szybą nadal jest. O. Co prawda już tyle sposobów różnych filtra jeszcze nie wymieniłem, przedmuchałem tylko tamten, ale mówiliście, żeby otwierać okna, dogrzewać, cały czas wietrzyć ten samochód w środku, żeby ta wilgoć nie, nie osiadała, ale nic to nie pomaga. W sensie robię tak jak pisaliście i nic to jak na razie nie zmieniło. No nic, trzeba poczekać. Pierwszy raz kupiłem samochód w pełnej skórze i nawet nie wiem tak naprawdę, co ja tutaj mam dzisiaj kupić. Poszukam jakichś środków do, do tego, żeby tą skórę jakoś, nie wiem, nabłyszczyć, zabezpieczyć. Coś poszukamy. Zresztą tych chemii tu w Halfordzie nie brakuje do koloru, do wyboru, także coś na pewno znajdę. To to był dopiero początek, bo i z tej strony jest, i tutaj, i tu coś tak podzielone chyba markami. Tu jakieś takie droższe, a ja wybrałem coś takiego. Głównie chodzi mi o to, żeby posprzątać ten samochód w środku. Tu coś jeszcze jest. To jest w sprayu, a to chyba jakieś mleczko. Może sobie to wezmę. Zrobię jeden fotel, wiecie, tak, i jeden w tym i zobaczymy, jaki będzie efekt. Jeszcze przydałby mi się jakiś odświeżacz do środka. Taki lepsiejszy. Coś tutaj na pewno znajdę. Wróciłem wczoraj do domu, jeszcze się zastanawiałem, czy na pewno Kia Sportage, czy dobrze wybrałem. I niepotrzebnie, bo dzisiaj przyjechałem i no patrząc na to, że to jest samochód z dwa piętnaście roku, to wygląda naprawdę przyzwoicie na tych dziewiętnastkach felgach. Tak w ogóle to on jest lepiej wyposażony niż moja e, Skoda z dwudziestego roku. E, nie ma tam całkowitej bidy, ale no jest lepiej wyposażony, nie ma nawet o czym, słuchajcie, mówić. Jedyne, co bym zmienił, To tak naprawdę ten element i z tyłu w kolorze klamek i relingów. Coś takie, wiecie, niklowane, nie wiem jak to powiedzieć. To już byłoby dziesięć na dziesięć, biorąc pod uwagę właśnie wyposażenie. Ale nie można mieć wszystkiego i myślę, że prezent w stu procentach trafiony. Co do w ogóle, bo tak, nie tyle, że nie po kolei, ale nie chcę się wypalić przed i spalić prezentu, dlatego wczoraj w pierwszy dzień świąt mieliście odcinek z reakcji Karoliny na ten prezent, a dzisiaj macie w pigułce przygotowania. Co do samego prezentu, nie jest to samochód premium, nie ma się czym przechwalać, ale wiem, że to było marzenie Karoliny, żeby mieć taki samochód. Chcę realizować, wiecie, spełniać jej te marzenia, te małe i te duże. O to też w tym wszystkim chodzi, stąd też mój wybór i, i te, te przygotowania do, do tego, do tego prezentu. Ja Wam powiem tak szczerze, widzowie, na koniec roku takie szybkie podsumowanie. Jak poznałem Karolinę, to uważam, że byłem naprawdę w piku depresji i na dnie. I gdyby nie Karolina, to najprawdopodobniej dostałbym odleżyn leżąc w wyrku, bo nic, nic tak naprawdę mi się nie chciało, a dzięki tej dziewczynie zbierałem się z wyra, ogarniałem dupę i jechałem się z nią spotkać. Później już z czasem, wiecie, już trzy lata, też rok po zaręczynach pokazała mi, jak powinna wyglądać prawdziwa relacja i nie tylko cieszyć się w momentach, kiedy jest ci, wiecie, kiedy, kiedy jest, jest dobrze, ale też w momentach, kiedy był, jest mi naprawdę czasami ciężko, borykam się z jakimiś problemami, ta dziewczyna naprawdę e, wspiera mnie w tych problemach i też e, cieszy się z moich sukcesów, bo to jest klucz do tego wszystkiego. Zawsze się mówi, że prawdziwego przyjaciela poznaje się w biedzie. A ja uważam, że też trochę w drugą stronę, że czasami w momentach, kiedy karta się odwraca i zaczyna ci się powodzić, to dużo ludzi z zazdrości się odwraca. Karolina ma ten balans, e, ma w sobie naprawdę ogrom empatii. Byłem od samego początku sobą w tej, w tej relacji, niczego nie ukrywałem i ona to zaakceptowała. Nie dała mi ta dziewczyna nawet w sekundzie odczuć, że czegoś trzeba się wstydzić albo wiecie, albo coś jest, nie wiem jak to powiedzieć. No gdybym, gdybym dzisiaj do niej przyszedł i powiedział, że słuchaj, coś mi się, noga mi się podwinęła, nie mam, nie mam w tym momencie grosza przy dupie, nie byłby to problem. Jeżeli przyjdę i powiem, że słuchaj, udało mi się za, zarobić naprawdę piękne pieniądze, ta dziewczyna będzie się cieszyć, ale nie będzie szukała w tym swoich korzyści. I to jest w tym wszystkim najlepsze. Dlatego, dlatego chcę dla niej najlepiej, chcę spełniać też jej, tak jak wspomniałem, te małe i te duże marzenia, dlatego taka decyzja i stąd też zakup tego auta. Jak ktoś nie oglądał odcinka z reakcji Karoliny na ten samochód, to wejść sobie na poprzedni odcinek, tam będziecie wszystko mieli od początku do końca, jak wyglądał zakup tego, poszukiwania tego samochodu, no i samą reakcję.
Wleci zaraz odkurzacz piorący. W środku prał nie będę, bo nie ma co. Bo jest naprawdę dobrze. To mi się tylko nie podoba. W każdej kij, którą oglądałem Sportage, to miejsce jest narażone na takie obdrapania i znalazłem taką taśmę karbonową w garażu i zaczyna się januszowe naprawianie. Zmierzę sobie i spróbuję nałożyć tą taśmę, może to będzie wyglądało trochę, trochę lepiej. Jak nie, to ściągnę, nie będę tego malował w żaden sposób, sprayował, bo musiałbym usunąć ten element, żeby skóry zaraz, wiecie, nie, reszty w środku nie, nie pobrudzić. A czemu nie? Mam czas. Mam tej taśmy dosyć sporo. Już wygląda na taką naprawdę solidną. Ten klej trzyma do palucha. Czekajcie, tak sobie troszkę wysunę. Później ładnie to nożykiem obrobię. Głównie chodzi mi tylko o tą górę do połowy. Chyba krzywo mi to idzie. Oj, nie wiem, czy mi się to będzie trzymać, szczerze wam powiem. Dobra, i tu by trzeba było teraz ładnie naciąć. Tutaj na boki. Oj, to będzie ciężko na załamaniu z tym wyjść. Tak na prostym odcinku fajnie, ale tu już będzie ciężko. Chyba że źle sobie zacząłem. Zanim wezmę następną, może tak wyżej, bo w sumie odtąd się zaczynają te takie brzydkie miejsca. Kurde, nie wygląda to tak wcale źle. Jakby tylko w tym prostym odcinku to dało. Dobra, biorę drugą taśmę i gdzieś od tego miejsca spróbuję nałożyć jeszcze raz. Nie wygląda to jakoś źle, a zasłoniło te wszystkie miejsca. I czarny karbon pasuje tu do tych skór. O, pieniążki.
I cak, do sakwy dziesięć pensów. Spróbujmy to mleczko na tym fotelu. Identycznie to samo co tamto. Nie ma różnicy. Nabłyszcza. Może coś tam trochę zabezpiecza, nie wiem jak to dokładnie działa, ale efekt jest zadowalający. Nabiera to koloru wszystko. Nawet na zimno wchodzą przekozacko jeszcze z serem żółtym. To by było na tyle. Z zewnątrz ogarnę go przed samą Wigilią, bo i tak zanim wyjadę z tej farmy, to wszystko będzie utytłane z powrotem, więc szkoda dzisiaj czasu. A chciałbym jeszcze wysprzątać tego czarnego kampera, który jest do odbioru do końca roku. Cyk, tutaj w sumie nie wiem, czy wam wspominałem, jest problem z czujnikiem w którymś kole i nie da się ponoć tego tak sp- sprawdzić tutaj. Będę, wiecie, sprawdzał jeszcze takie rzeczy na spokojnie po świętach. Jak nie, to zajadę gdzieś na garaż. Zresztą komputer ma mi też przyjechać taki, wiecie, do, żeby sprawdzić błędy i tak dalej pod współpracę. Więc może ten komputer rozwiąże problem i pokaże mi dokładnie, w którym kole ten czujnik jest uszkodzony i wtedy wymienimy. A tak poza tym to na desce rozdzielczej, a płyn jeszcze do spryskiwaczy trzeba wlać. Dobra, cyk. Gdzieś go muszę tu zaparkować na razie. Nawet na zimno wchodzą przekozacko jeszcze z serem żółtym. Miał być garaż, ale mnie nie ominęło, widzowie, zadanie bojowe dostałem, żeby ogarnąć zakupy. Yy, zrobione. Jeszcze przy okazji wleciał fryzjer, także za jednym zamachem wszystko. Wracam do domu i mam zadanie kolejne, zanim jeszcze pojadę na garaż. Yy, kapustę pekińską muszę jak co roku znaleźć i tę zwykłą, bo nie ma yy, w sklepach, także yy, działam, bo czas ucieka.
Ta cela to racja, to racja. Teraz z własnego domu wyjść się wstydzę.
W takim tempie to nadrzucę wagę zaraz momentalnie znowu parę kilo. A tak się oszczędzałem przed, świ- <laughs> przed świętami, jakieś diety, tylko mięso bez węgli. Ale no nie idzie wytrzymać, no cały czas pichcą dziewczyny, pachnie z tej kuchni i cały czas pod nos jeszcze podane, wiecie, tu wilkowyje <laughs> lecą, ciepło, wygodnie na sofie i w opór wszystkiego, no co. Ach, raz na jakiś czas trzeba sobie pozwolić. Jedziemy na garaż, muszę jeszcze spakować graty, stół, jakieś tam rzeczy na Wigilię i parę rzeczy jeszcze posprawdzać, bo mnie kurde z tym busem trochę niepokoi. I tak będę działał z nim po świętach, ale chcę zobaczyć, czy ten check engine jeszcze wyskakuje dzisiaj, bo widziałem, jak go odpaliłem na, wiecie, na godzinę postoju ten samochód, żeby trochę się zagrzał, to ten check engine wyskoczył. Dlaczego? Nie mam pojęcia, bo samochód był u mechanika i wymienił świece, jakieś tam rzeczy porobił, mówi, że to problem ze świecami był, także ogarnęli temat. No i co? No i wróciłem tym samochodem, odpaliłem i znowu, znowu ta ikona wyskoczyła, także standardowo jak się człowiek nie obróci, tam dupa z tyłu.
Zaraz wezmę klucze i go odpalę jeszcze, ale zobaczcie. Napompowałem koło jakieś dwa dni temu. I na razie tego powietrza jest dosyć sporo, więc tak jak pisaliście, chyba gdzieś musi albo na wentlu uciekać, albo gdzieś po prostu źle zamontowali tą oponę. Ja chociaż nic tu nie słyszę i patrząc na to, że dwa dni tak stoi, to chyba gdzieś delikatnie musi to powietrze uciekać. Zaraz go postaram się jeszcze odpalić i zobaczyć, czy ten check engine dalej nadal wyskakuje. No w każdej chwili może mi przyjechać klient i, i wiecie, już trochę się przedłuża ta sprzedaż, więc denerwuje mnie to, że co chwilę coś z tym autem się dzieje, jakiś taki, nie wiem, pech. Idę zobaczyć jeszcze na konie, bo właściciele pojechali gdzieś na e, pierwszy, do pierwszego dnia świąt gdzieś tam są i ktoś ma niby przyjechać, nakarmić konie, ale pisała, że żeby zajrzeć, a te konie lubią uciekać. No idzie te konie. Kurde. Radio gra. Dziwnie. Coś im tam nie wyszło i wrócili szybciej. A ja w sumie też przyjechałem, żeby zajrzeć do tych koni po ich wiadomości rano. Mówię, to podjadę, zobaczyć, czy wszystko na tej farmie w porządku. Tak wiecie, w ramach wdzięczności. Tu już pokończyłem, światła są też porobione i finalnie mają już pieniądze przygotowane na odebranie tego auta, ale pojawia się drugi problem. Nie mają miejsca pod domem, muszą sprzedać ten samochód i nie wiem, jak to zrobimy. Przyjadą, rozliczymy się, auto odbiorą sobie w wolnej, w wolnej chwili. Elektryka podłączona, solary muszę jeszcze tylko na, na dachu spiąć, ale miałem tam trochę wody, dlatego wjechałem do środka i zostawiłem sobie to i chyba to po świętach dopiero, słuchajcie, zrobię. No i reszta rzeczy jeszcze cały czas. Yy, tą kurde, wiecie, nabrałem tych współpracy, nie mam kiedy z tego nagrywać. Muszę tą laserową drukarkę odpalić, szafkę skończyć. Yy, między świętami a Nowym Rokiem albo sobie zrobię wolne, albo nie, to jeszcze yy, zobaczymy, może właśnie przyjadę i będę jeszcze do końca roku trochę ogarniał te tematy takie luźne. Szukam teraz kluczy do jeszcze do tego Peugeota odpalamy, zobaczymy, bo mi to cały czas w głowie siedzi i nie daje mi, kurde, spokoju ten check engine. Teraz pytanie, czy ta bateria trzyma. No i pytanie, czemu się ten check engine świeci?
Kurde, zawiezione, zapłaciłem pół kafla za wymianę świec, olei, filtrów, wszystkiego, żeby to ogarnąć, posprawdzali i, i co? I dupa. Będzie trzeba dzwonić do Andrzeja, niech zabiera to auto z powrotem. Tylko najgorsze jest to, że ja już sobie go zrzuciłem z podatku drogowego i teraz będę musiał podatek drogowy na pół roku zapłacić. Ja nie robiłem tego od razu, bo chciałem właśnie powymieniać, porobić, posprawdzać te wszystkie rzeczy w tym aucie, żeby było na tip-top do sprzedaży, bez żadnego stresu, a i, i tak się nie udało. No samo życie. Dobra, nic już z tym teraz nie podziałam. Nie mam żadnego komputera, nawet nie sprawdzę, co jest przyczyną, więc odpuszczam temat. Po świętach wrócę do tego i postaram się to w pierwszej kolejności ogarnąć. Słuchajcie, to do tego odcinka taki na luźno, jakieś przygotowania tu w pigułce, wiecie, auto. Yy, tyle. Jeszcze raz, słuchajcie, życzę wam, bo tam przed świętami rzucę yy, życzenia świąteczne, to jeszcze raz, jak ktoś nie oglądał, życzę wam zdrowych, wesołych, pogodnych świąt yy, w gronie bliskich, rodziny. Yy, no i co, szczęśliwego nowego roku. Może jeszcze tam jakiś materiał przed nowym rokiem yy, wleci też z życzeniami. Także trzymajcie się tam ciepło, yy, korzystać z tego czasu wspólnego razem i, i tyle. Do kolejnego odcinka. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.